i zachęcając do błędów heretyków. Zachęcając do błędów heretyków. To straszne jest. Odpowiedzialność, wina, grzech. Zachęcając do błędów heretyków, sprzyjając zepsuciu obyczajów wśród duchowieństwa i wiernych, niszcząc kształcenie zapewniane przez katolickie seminaria i uniwersytety, zastępując głoszenie kazań propagandą nowoczesnych ideologii, odwołując misję do ludu, rozsyłając zakony i wykorzystując instytucje charytatywne jako źródło zysku, z których prawie wszystkie obecnie zajmują się zarządzeniem działalnością hotelarską. Robię dopowiedzenie, być może najkrótsza, najtrafniejsza ocena dorobku Soboru Watykańskiego II, lata 1962, zakończenie 65 w październiku, mamy listopad 2025, najkrótsza w pigułce ocena Soboru Watykańskiego i jego zgniłych owoców. Zło! I tyle jest do powiedzenia na temat Watykanum Secundum, jego owoców i tych, którzy te owoce wprowadzili w ruch. Roncalli, Montini, Luciani, Wojtyła, Ratzinger, Bergoglio, Probost, Judasze! Zgniłe owoce pozornych cnót. Więc niedaleko od nas, niedaleko od każdego z nas. Niczym bracia, bo kogo tu w tej kaplicy znajdujecie z prawdziwymi cnotami? Myśli, mówi, czyni po Bożemu, stara się, chce we wszystkim. Jeżeli w czymś nie dopełnił, a jest upomniany, to się cieszy i dziękuje, a nie obraża. Jak się oskarża z grzechów, zgrzeszyłem myślą, słowem, uczynkiem, to patrzy nie tylko na czyn, nie tylko na słowa, ale jeszcze myśli u początku są. Jak ja myślę, głupio myślisz.